Pana Michałowskiego witam serdecznie, pana Tadeusza Zielińskiego. No i oczywiście Ziko, ciebie też. No i jednego przedstawiciela władzy gminy, to znaczy będzie nasz pan radny, pan Filipek Jacek. Zaproszeni byli burmistrzowie, wszyscy radni, nie ma. No. Jest jak jest. Serdecznie witam również zawodników. No więc zaczynamy to sprawozdanie, walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze klubu Olimpia Wojnicz. W pierwszym terminie o 17:30 nie było frekwencji, nie udało się to, więc drugi termin 17:45. Rozpoczynamy to zebranie. Więc tak, powitałem gości. Może teraz wszystko się troszkę zmieniło. Może zaczniemy, wybierzemy przewodniczącego zebrania. Ja proponuję, żeby pan honorowy nasz członek klubu, pan Zenek Michałek, został przewodniczącym dzisiejszego zebrania. Sekretarza proponuję, żeby został pan Tadeusz Gryl. Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest za, kto jest przeciw. Proszę. To więc proszę pana Zenona o dalsze prowadzenie zebrania, a ja sobie siądę do
Dziękuję bardzo kolegom, panu prezesowi za zaufanie, za wybór. Witam Was wszystkich koledzy. Cieszę się bardzo, że jeszcze mimo takiej fatalnej pogody Was troszeczkę przybyło i będziemy po prostu starali się jak najszybciej zrobić, bo wiadomo, jaka pogoda jest fatalna, że będziecie też szybko chcieli wrócić. Będę się starał po prostu jak najsprawniej to przeprowadzić, chociaż nie mam wprawy, bo już kupę lat nie jestem urzędnikiem. Ja <clears throat> pierwszy taki punkt by był główny na tym dzisiejszego zebrania, to będzie jaką formę przyjmiemy głosowania. Czy będziemy głosować jawnie, czy będziemy głosować tajnie?
Jawnie, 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 jawnie.
O, dziękuję bardzo. Kto jest za, żeby jawnie?
Jawnie.
Dziękuję bardzo. To tę sprawę mamy z głowy. Teraz będziemy wybierać komisję od razu mandatową?
No nie, nie trzeba.
Nie? Nie trzeba nic, nie?
Komisję wyborczą.
Tylko w związku z tym, że jest jawnie, będziemy głosować, tak te punkty wszystkie odpadają. Wybierzemy komisję skrutacyjną wyborczą. Może koledzy podacie
Do liczenia głosów.
Do liczenia głosów. Przynajmniej dwóch członków, żeby było.
Proponuję Jarka.
Pan, zgadza się pan?
Tak, tak.
Dobrze. Kto drugi?
Proponuję kogo jeszcze?
No, Biernacki,
Jakiś młody chłopaczek.
Biernacki Szymon.
Szymon. Darek, raczej Jarek, kurczę, Szymek.
Szymek.
No dobrze, dobrze.
No to zgadzam się.
Ale dwóch z rodziny teraz może być, tak?
Dwóch.
Wystarczy, wystarczy.
No klika.
Proszę.
Klika.
Dziękuję. Teraz przystępujemy do...
Momencik, momencik. Kto to ma być?
Jarek Grajewski Jarosław i Biernacki Szymon.
Grajewski Jarosław.
To jest tak.
Przewodniczący?
No, Tutaj napiszę skład, w składzie przewodniczący, członek.
Przewodniczący.
Albo nie, przewodniczący, sekretarz. Dobrze? Tak jest. Następna komisja.
Ja nie widzę, kurwa, piździe.
Nie, wystarczy komisja.
Kurwa, nie mam prawa,
Komisja uchwał i wniosków.
Aha, komisja uchwał jeszcze jedna.
Przewodniczący.
Koledzy, teraz wybierzemy jeszcze trzyosobową, nie?
Co to pisze? Co to pisze?
Trzyosobowa komisja jest, nie?
Tak, jak była trzyosobowa.
Trzyosobową komisję wniosków.
To
Proszę podawać kandydatów.
uchwał i wnioski.
No Kusiał Łukasz, byłeś kurde w tym, wiesz jak to się robi.
Pan Kusiak zgadza się?
Dobra.
Kuboń Mateusz.
No,
Kuba Mateusz, proszę bardzo.
a po co on jest?
Przewodniczący
I Konrad.
Łukasz, proszę bardzo.
Będziesz?
No tak, żeby sprawnie, koledzy, bo bardzo
Konrad.
Tu piszesz skład 1, 2, 3,
ciężko.
Nie, wiadomo.
przewodniczący, sekretarz, członek, dobra?
Konrad, który Konrad?
1, 2, 3.
I co teraz jechać?
Przewodniczący?
Nie, przewodniczący, no tutaj jest Biernacki.
No, organizować.
No. Członek.
No.
Członek.
No.
Musi tutaj, no.
To jest kolega sekretarz zapisał już tych.
Członek?
Sendera Konrad. Trzeci.
Dobra. Tyle, tak?
Tak. Zgodnie z regulaminem jeszcze musimy wybrać komisję mandatową, która stwierdzi ważność wyborów. Ile członków ma być tych, Tadziu?
To znaczy w drugim terminie to już mamy nieokreślone, bo to jest, uważam, że jest drugi termin.
No to
W pierwszym
Drugi termin, tak, tak.
dwóch, wystarczy dwóch.
Tak.
Proszę podać kandydatów do komisji mandatowej.
Kuboń. Kuboń Mateusz.
No, już jest Mateusz, nie?
Jesteś już?
Czy nie?
Jest już, tak?
Senda.
Jest. No to Jacek. Jacek.
Marcel.
Jacek.
Jacek, a Marcel, Marcel.
No możesz, Mogę, to mogę.
Możesz, tak. No to Marcel.
Niego
Marcel i ten. I może ten Mariusz. Jacek.
Nie, nie, bo on jest...
A, nie może.
I Konrad.
Ja nie mogę.
Tyle, tylko tyle wpisać, nic więcej?
I Migoj Konrad.
Tadziu? Tylko tyle, nie wpisać.
Gdzie?
Przewodniczący i członek.
Tyle.
Gdzie jest?
Tutaj.
Tak?
No. Tyle, tak?
Tak, bierzemy Konrada po zebraniu.
No to młody jeszcze.
No.
Dobra?
Dobra.
Ja coś
Nie, nie, bo Konrad
Ale tak,
Nie śmiejesz
Weź pan to, jeszcze tyle, tak? Tyle.
to, na razie.
Tyle, tyle.
Już tak już? Zgodzili się? Koledzy wyrażają zgodę teraz tej ostatniej komisji?
Panowie, słuchajcie, słuchajcie, co się mówi, bo to trzeba słuchać.
Dziękuję za te. Mamy przygotowane wybory. Teraz skorzystamy z sprawozdania. Proszę pana prezesa o sprawozdanie z działalności klubu za okres kadencji. Ja sobie do mikrofonu.
Na walnym zebraniu w 2010 wybrano zarząd klubu. W zarząd klubu wstąpili prezes Tadeusz Hajdo, wiceprezes Jan Wartko, wiceprezes Krzysztof Sakła, sekretarz klubu był Tadeusz Bryl, skarbnikiem był Sebastian Nosek, członkiem zarządu był Dariusz Biernacki, członkiem zarządu Łukasz Kusiak.
Przestań się, przestań gadać.
Komisja rewizyjna: Dyrek Franciszek, przewodniczący, Malisz Jacek, członek, Hubert Migoń, sekretarz. Okres obecnego zarządu należy zaliczyć za okazały. W okresie 2011 roku, znaczy w ogóle w kadencji naszej, zawodnicy nasi grali w czwartej lidze, juniorzy rozgrywali, rozgrywki prowadzili w pierwszej lidze, trampkarze również prowadzili rozgrywki w pierwszej lidze, młodziki również prowadzili rozgrywki w trzeciej lidze. Od 2011 do 2013 roku odbyło się 9 zebrań zarządu klubu. Klub jako organizacja pożytku publicznego prowadzi pełną księgowość na zasadzie księgi handlowej oraz kasy klubowej. Wszystkie ogniwa organizacji i członkowie klubu działają zgodnie z uchwałami walnego zebrania, zgodnie ze statutem klubu. Władze klubu podejmują uchwały samodzielnie. Zarząd pełni swoje funkcje społeczne. Klub nie zatrudnia żadnych osób w ramach umowy o pracę. Klub nie udziela żadnych pożyczek. Klub nie posiada żadnych środków na rachunku bankowych, żadnych obligacji oraz żadnych akcji. Klub kieruje się w swojej działalności zasadami demokracji, umacniając i rozwijając inicjatywę oraz samorządną formę działania wszystkich swoich organów organizacyjnych. Przez cały okres kadencji tego zarządu współpracujemy ściśle z Urzędem Gminy, z Strażą, Gminnym Ośrodkiem Kultury, przedszkolem, Szkołą Podstawową, Gimnazjum, udostępniając obiekt na zawody szkolne, imprezy sportowe, zabawy i na ogniska integracyjne. Należy podkreślić, że zarząd wykonał na trybunie siedzenia drewniane, następnie bezpłatna obsługa aparatury nagłaśniającej stadionu w czasie rozgrywek meczy, naprawa ogrodzenia zewnętrznego, bezpłatna obsługa techniczna wszystkich imprez sportowych na obiekcie sportowym Olimpia Wojnicz, jakie odbywały się w roku od 2011-2013. <clears throat> Bezpłatna opieka medyczna w trakcie meczy na obiekcie sportowym Olimpia Wojnicz. Sprawozdanie za 2011 rok.
Klub Olimpia Wojnicz liczy 120 członków klubu, w tym 7 członków zarządu, 4 drużyny piłki nożnej, seniorzy piąta liga i czwarta, nie, dobrze, juniorzy, seniorzy druga drużyna, B-klasa, seniorzy, juniorzy starsi, pierwsza liga, trampkarze młodsi, starsi 36, orlików 19. Klub Olimpia Wojnicz może się poszczycić swoimi osiągnięciami w dziedzinie sportu. Między innymi pierwsza drużyna piłki nożnej w rundzie wiosennej rozegrała 15 meczy mistrzowskich w piątej lidze, zajęli 10. miejsce w rozgrywkach ligi i spadli do klasy okręgowej. Zawodnicy Olimpii reprezentowali gminę Wojnicz w powiatowych, wojewódzkich spartakiadach PZS, promując gminę Wojnicz od Śląskiej po Tatry. Juniorzy naszego klubu po rundzie wiosennej zajęli piąte miejsce w swojej lidze, co jest również historycznym wydarzeniem działalności naszego klubu oraz miasta Wojnicza. Trampkarze juniorzy brali udział w turniejach halowych w Wojniczu, Tuchowie, Pleśnie, zajmując premiowane miejsce. Nie tylko dbamy o członków naszego klubu, staramy się stworzyć warunki również dla mieszkańców gminy Wojnicz, jak można spędzać na sportowo. I zarazem korzystając z obiektów sportowych. Między innymi imprezy sportowe, rekreacyjne co najmniej raz zorganizowaliśmy dla młodzieży niezrzeszonej. Następnie w dniu 4.07.2007 zorganizowaliśmy imprezę sportową Piknik Rodzinny. Wzięło udział około 300 osób. <clears throat> Następnie po imprezie brali udział w wręczeniu nagród burmistrz miasta Wojnicza pan Jacek Kurek, pan poseł Andrzej Sztorc i radny powiatu tarnowskiego pan Józef Sowa. Klub Olimpia Wojnicz w rachunku wyników za 2012 rok wskazuje przychody w wysokości 106 980 zł 16 groszy, dotacja Urzędu Miasta 60 tysięcy. Należy zaznaczyć, że dofinansowanie w wysokości 60 tysięcy, które składa się dotacja z Urzędu Miasta, została w całości wydatkowana zgodnie z ich przeznaczeniem. Koszty realizacji celów statutowych ogółem 108 077 zł. Wynik finansowy minus 1097 zł. Statutowej kontroli dokonała komisja rewizyjna. Działalność klubu w 2012 roku. Klub Olimpia Wojnicz może się poszczycić swoimi osiągnięciami, między innymi pierwsza drużyna piłki nożnej wywalczyła powrotny awans do czwartej ligi. Zawodnicy Olimpii byli reprezentantami gminy Wojnicz w powiatowej spartakiadzie RZS. Łącznie w 2012 roku działacze zorganizowali oraz zawodnicy Olimpii uczestniczyli w blisko 700 imprezach sportowych na hali sportowej, kompleksie sportowej Orlik oraz na obiektach sportowych Olimpii Wojnicz.
Klub Olimpia Wojnicz liczy 130 członków, seniorzy czwarta i piąta liga, juniorzy, raczej seniorzy druga drużyna, juniorzy pierwsza liga, trampkarze 32 zawodników, orlików 16, kadeci 14. W lipcu zorganizowaliśmy imprezę z okazji 65-lecia klubu. Udział wzięło około 200 osób. Wręczenie zostały odznaczenia, medale, nagrody dla zasłużonych i byłych obecnych członków klubu Olimpia. Dla uczestników okazji 65-lecia klubu, dla uczczenia 65-lecia klubu odbyły się również mecz pomiędzy samorządowcy gminy Wojnicz a przedstawiciele firmy współpracującej z klubem. Kapitanem drużyny samorządowej był burmistrz Jacek Kurek. W drużynie wystąpili wiceburmistrz Wojciech Janus, ksiądz proboszcz Jan Gębarowski, skarbnik Urzędu Gminy pan Joanna Zając, pan radny Jacek Filipek i inni radni gminy Wojnicz. Odbył się również mecz pomiędzy byli zawodnicy Olimpii Wojnicz Odboje, a obecni zawodnicy klubu Olimpia Wojnicz. Współpracujemy ściśle ze szkołą, szkołą podstawową, gimnazjum, strażą, udostępniając obiekt na zawody sportowe, imprezy sportowe, ognisko integracyjne dla dzieci. Obsługa techniczna wszystkich imprez sportowych na obiekcie Olimpii Wojnicz, jakie odbyły się w 2012 roku. Prace społeczne działaczy klubu przez cały rok pochłonęły około 3080 roboczogodzin. Sprawozdanie finansowe. Klub Olimpia Wojnicz, rachunek wyników za 2012 roku wykazał przychody w wysokości 90 523 zł. Dotacja z Urzędu Gminy jest mniejsza o 15 tysięcy złotych. Dotacja wyniosła 45 tysięcy. No, czy mówimy do skali poprzedniego roku, że w 2011 mieliśmy 60 tysięcy, w następnym mieliśmy roku, znaczy w 2012 45 tysięcy. Należy zaznaczyć, że dofinansowanie w wysokości 45 tysięcy, na które składają się dotacje z Urzędu Miasta, zostały w całości wydatkowane zgodnie z ich przeznaczeniem. Koszty realizacji celów statutowych ogółem 100 916 zł. Wynik finansowy minus 10 439 zł. Rok 2013 był ciężkim rokiem dla klubu Olimpia Wojnicz. Działalność klubu w 2013 roku była prowadzona zgodnie ze statutem klubu. Zawodnicy wszystkich grup piłkarskich brali udział w regularnych treningach, rozgrywali mistrzowskie zawody, rozgrywając sparingi, brali udział w turniejach halowych, na Orliku i na hali. W okresie letnim ze względów finansowych rozwiązane zostały dwie drużyny z powodu braku środków na dalsze utrzymanie sześciu drużyn w rozgrywkach. Zredukowaliśmy ilość drużyn do czterech, pozostało więc seniorzy pierwsza drużyna, juniorzy młodsi, młodziki i orliki. Seniorzy spadli z czwartej ligi do piątej, Tarnowskiej. Na obecną chwilę zajmują 10. miejsce w tabeli. Seniorzy brali również udział w rozgrywkach o Puchar Polski i Puchar Burmistrza. W 2013 roku rozegrali 30 meczy mistrzowskich, 3 mecze o Puchar Polski, 12 sparingów, przeprowadzili 120 treningów. Juniorzy zajmują na obecną chwilę pierwsze miejsce w swojej klasie rozgrywkowej. W 2013 rozegrali 20 meczy mistrzowskich, 4 sparingi, przeprowadzili 60 treningów. Młodziki w swojej klasie rozgrywkowej zajmują obecnie czwarte miejsce w tabeli. W 2000 roku rozegrali 18 meczy mistrzowskich, 4 sparingi, przeprowadzili 80 treningów, 8 turniejów halowych. Orliki brali udział w 10 turniejach Orlików na hali, odnosząc sukcesy, przywożąc puchary, nagrody, przeprowadzonych 80 treningów. Wszystkie grupy piłkarskie w 2014 wiosna, jesień, 4 drużyny, wiosna 6 drużyn, jesień 4 drużyny zarejestrowane w kole ZPMK, łącznie 131. Wszystkie drużyny trenowały pod nadzorem trenerów. W lutym i lipcu grupa 22 trampkarzy młodzików była na dwóch obozach sportowych w miejscowości Mamiowo i Dąbrowie Tarnowskiej. Łącznie w 2013 roku działacze zorganizowali, a zawodnicy Olimpii uczestniczyli w blisko 550 imprezach sportowych, m.in. na hali sportowej, konferencji sportowej Orlik oraz na obiekcie sportowym Olimpia Wojnicz. Wliczając to oczywiście w każdym to są treningi, mecze, wszystkie turnieje, oczywiście udział w zawodach rekreacyjnych czy sportowych. Zorganizowaliśmy turniej piłki nożnej dla trampkarzy o Puchar Prezesa LZS dla czterech drużyn regionu gminy Wojnicz. Każdego roku na stadionie odbywa się spotkanie lekkoatletyczne szkół podstawowych i gimnazjum gminy Wojnicz. Sprawozdanie finansowe. Klub Olimpia w rachunku wyników w 2000 roku wskazał przychody w wysokości 88 730 zł. Dotacja Urzędu Gminy 55 tysięcy. Należy zaznaczyć, że dofinansowanie w wysokości 55 tysięcy, na które składa się dotacja Urzędu Miasta, została całkowicie wydatkowana zgodnie z ich przeznaczeniem. Koszty realizacji celów statutowych ogółem 101 032 zł, minus wynik finansowy minus 9915. Statutowej kontroli dokonała komisja rewizyjna. Należy nadmienić również, że Zarządem Miasta Wojnicza Dotuje finansowo utrzymanie obiektu sportowego oraz drobne remonty na obiekcie sportowym Olimpii Wojnicz. Dzięki przewodniczącemu tu i radnym naszego dziękuję bardzo, którzy są nas tutaj wspomagają. Wykonane prace społeczne przez członków klubu pochłonęły około 1200 godzin roboczych. Dwa razy w roku statutowej kontroli wewnętrznej dokonywała komisja rewizyjna, łącznie 6 razy przez okres 3 lat kadencji tego zarządu. Na tym zakończę podsumowanie merytoryczne tych 3 lat. Wszystkim dziękuję za wysłuchanie tego i życzę samych sukcesów.
Dziękuję panu prezesowi za sprawozdanie. I teraz następnym punktem będzie sprawozdanie Komisji Rewizyjnej. Proszę przewodniczącego o odczytanie.
Komisja rewizyjna prowadziła kontrolę dokumentacji, jak i zasięgła informacji od członków klubu i od ludzi dobrej woli na temat działalności klubu, jaka miała miejsce w latach 2011-2013. W każdym roku była co najmniej dwa razy prowadzona kontrola klubu przez komisję rewizyjną w pełnym składzie. W każdym posiedzeniu były sporządzane protokół. Za każdy rok obrotowy komisja rewizyjna sporządzała protokół podpisany przez członków i przedstawiała do akceptacji przez walne zebrania sprawozdawcze, na którym to zarząd otrzymywał absolutorium.
Nie, dobra. Może.
Działalność klubu Olimpia podejmowana w latach 2011-2013 głównie przez członków zarządu, jak i przy współpracy z członkami klubu nie budzi żadnych zastrzeżeń co do rozliczenia środków finansowych, jak i organizacji statutowych działań. Także i w tym roku Komisja Rewizyjna udziela absolutorium dla prezesa i zarządu i zwraca się do członków klubu o udzielenie absolutorium dla zarządu klubu Olimpia za okres trzechletniej kadencji, to jest 2011-2013. Posiedzenie Komisji Rewizyjnej przeszło w składzie: Dyrek Franciszek przewodniczący, Maliszewski Jacek członek, Migon Hubert sekretarz.
Dziękuję koledze.